Zobaczcie, zapomniany nóż. Nie wiem, co to za cecha, ale to jest na pewno, jak ja to mówię, dawny P R L. Nie wiem, nie wiem. Kupiłem kiedyś chyba na Allegro i tak sobie leżały. Toczyłem tym nożem, składakiem. No, no ładnie toczy, ale, ale były takie brzydkie pory. A zobaczcie, jak ten nóż, ja mam tutaj ten nóż zamontowany, nie chcę wyjmować, bo zaraz wam pokażę, jak on toczy. Także zwykłe noże ze stalki są też bardzo dobre, a nie, nie robić tak jak Jacek na początku wszystko jednym nożem robiłem. No bo ja, jak wam mówiłem, ja się uczyłem, ja y, lubię eksperymenty. Także jak, nawet jak nóż jest y, do żeliwa, a będzie ładnie stoczył stal zwykłą, to dlaczego nim nie toczyć? Wa-, najważniejsze jest w nożu, yy, powiem wam, żeby dobrze był naostrzony. No wiadomo, że z płytką można, może ta płytka jest przytępiona, nie wiem, bo trochę zrobiłem nim yy, szpilek do rolek. No także, no może być, ale te, te noże z płytką też ostrzę na tarczy diamentówce. A teraz wam pokażę, jak ten nóż toczy. To prawda, to będzie mały wiór, ale chodzi o samą powierzchnię. Nie dotoczyłem do końca, bo tutaj jest szczęka, a trzymam kamerę w drugiej ręce, ale chodzi o efekt. Powierzchnia jest naprawdę bardzo dobra, bo to jest stal ta zwykła. No, jak to jest, jaki to jest symbol? To, to zapomniałem, zaraz wam pokażę. To jest ta zwykła stal spawana osiemnaście G dwa. O, to, to jest taka stal. osiemnaście G dwa. Bo Jeszcze to było dodatkowo, o, ścięte z tej rury. Zaraz zobaczymy, czy tu jest symbol na tej rurze. Nie ma już, nie ma. No ale potrzebny by mi był kawałek z tej rury. Ja mam w ogóle różne rury. I rury to są robione, jak to się powiedzieć, najgorszego gatunku praktycznie stali, bo tam, no oni to co mają, to zrobią. I także tutaj jest grubsza rura, cieńsza, no i ta jest tutaj cieńsza jeszcze. I tu gdzieś jeszcze miałem jeden kawałek cienkiej. No także te rury sobie powoli wykupuję. Wiadomo, że jak kupujecie rurę, ona jest droższa w stosunku do zwykłej stali, ale oszczędzamy czas, nie musimy wiercić. No i w sumie wychodzi, myślę, że na to samo. Także polecam wracać do zwykłych noży. Ja prawdopodobnie kilka na Allegro sprzedam, zostawię sobie tam z dziesięć, bo mam ich, wiecie, ile trzydzieści sztuk. Jeszcze mogę dodatkowo je podostrzyć. Także zwykłe noże są bardzo dobre. Dziękuję. No dzisiaj może troszeczkę tak o spawaniu ogólnie. Wiecie, że jeszcze dwa lata temu, czy trzy lata temu, to takich rzeczy by nie było. No a po dwóch, trzech latach jednak coś się można nauczyć. Czyli nie żadne kursy, nie żadne jakieś szkolenia, tylko oglądanie filmów na YouTube i praktyka, i praktyka, i praktyka. Ktoś kiedyś mi powiedział, jeden z widzów, no, że mam jakąś, że mam wprawną rękę. No i pewnie się nie mylił. Jak to się mówi, człowiek nie pije, to i ma wprawną rękę. Zobaczcie, jakie tutaj to już ładnie wychodziło. A tu, zobaczcie, żeby było śmieszniej, musiałem zrobić tulejkę. Kiedyś to bym się bał tą tulejkę zrobić, ale zrobiłem tutaj wcisk około pięciu setek. No to średnica jest sześćdziesiąt dwa. No czyli jak większą średnicę robimy, to możemy dać większy wcisk. Przy średnicy na przykład dziesięć milimetrów, piętnastu, no to ten wcisk byłby dużo, dużo za duży. No a tutaj, zobaczcie, to jest pospawane przeze mnie. Fakt, że na, na tulejce z jednej strony, z drugiej strony były faski. Po co? Po co, że ja to wszystko stoczę noce, nożem z płytką porcelanową, no i tego praktycznie nie będzie widać.
Bo to będzie zabierak do uchwytu tokarskiego. O. Powiem wam to jeszcze, co jeszcze mi nie wychodzi. A jeszcze mi nie wychodzą tego typu spawy, bo to są mm, tak zwane spawy pachwinowe, tę rurkę przyspawać. A no a tutaj to jest moje spawanie, no to to całkiem, całkiem nieźle. Myślę, o to jest też moje, te tutaj no jakoś się troszeczkę udał ten spaw. Tutaj no też już można powiedzieć dobry. No jeszcze tutaj z tej strony, no to tak się tutaj to bardziej się udało. Bardziej się udało, ale wiem prawdopodobnie co źle robię. Przy takich spawach trzeba dać większy prąd i prawdopodobnie będzie ok. No i jeszcze, kiedyś w ogóle nie używałem takich narzędzi, o, jak młotek spawalniczy czy szczotka, a teraz jak wiem, że zaraz będę oczyszczał, no to muszę się bardziej stawiać. Zobaczcie, ten czubek, no on jest troszkę wyklepany, ale nic nie będę tego robił. Bardzo dobry ten młotek. Samoróbka znalazłem, te, to, to znalazłem gdzieś w zdobycznym złomie. No i tylko tutaj spawałem sobie szczoła nawet mocno. Zobaczcie, nie jest spawane, tylko dwoma punktami. Kiedyś jak dwoma punktami <laughs> pospawałem coś, to się rozpadło, a ostatnio coś tam przyczepiłem dwoma punktami i musieliśmy oderwać, bo coś wychodziło źle. To kolega musiał młotkiem uderzać, żeby się rozbiło. A, jeszcze kolejną ciekawostkę wam pokażę. Zobaczcie, przerobiłem sobie jeszcze ten ścisk. Dlaczego? Bo tam nie wyszło to na te tulejki R jedenaście i teraz jest bardzo dobrze. Teraz jest, to już to rozwiązanie zostanie. Mogę sobie mocować elektrody od F I jeden do F I siedem nawet. Tutaj podejdzie, bo tu jest przerwa. A w razie czego większe z drugiej strony, ale ta spawarka już nie pociągnie. Ona jest maksymalnie do, do, do czwórki elektrody. Ona jest z Castoramy. No już ją mam koło ośmiu lat. Dlaczego oni nie sprzedają tych spawarek? Dlatego, bo są dobre i się nie psują. Tylko wolą wybrać gorszą firmę, żeby sprzedawać. Tak, ja sobie dumam. Bo tak to co to? Tyle lat i robi się, i robi się, i robi się. Nic się nie dzieje. Zobaczcie, tutaj jest przewód masowy od Vevora. To jest drut stalowy pokryty, miedziowany tylko.
Muszę sobie kupić porządny przewód masowy, dwa metry i będzie ok. Ktoś mi powiedział, nie wiem skąd to ludzie takie wnioski wysnuwają, że jak długi przewód, to będą spadki prądu. A jak idzie prąd przez, taki, przez taką grubą płytę, to jakie są spadki prądu? No ja tego nie rozumiem. No także ktoś czasami wie coś, nie wiem, ale się wypowiem. Żeby ktoś powiedział w stu procentach, że jest tego pewny, no to, to ja to rozumiem, ale nie wiem, ale się wypowiem, to ja tego nie rozumiem. Dobra, to tyle. Także powodzenia w toczeniu i pozdrawiam tych, co się ze mnie śmiali. A, zapraszam Was na Facebooka. Tam na moje, jak wejdziecie na moje imię, nazwisko, na Jacek Ptasiński, to tam znajdziecie moją grupę. Tam jest łatwiej znaleźć. Także zapraszam. Już jest sto dziewięćdziesiąt osób, także no już sporo, sporo, coraz więcej. Dziękuję.
Po, dlaczego to będzie wrzeciono do tej tokarki? A dlaczego tak toczę? Bo to jest wyszparowanie. Tu mam zaznaczone, zobaczcie, tutaj, tu gdzie będą te dwa duże łożyska. Tu jest na zielono, dotąd będzie łożysko. Później tu będzie przerwa, to, to w ogóle nie będzie toczone. I tam dalej będzie, o, ten zabierak, z tego powstanie zabierak. No ale najpierw y, muszę zrobić mm, zabierak i tutaj te otwory wytrasować. No jeszcze raz będę musiał to założyć, ale zobaczymy, może na większej tokarce jakoś zrobimy, zobaczymy. Na razie, ale nie, tutaj sobie zrobię, bo jak ja zrobię to dokładnie, to nie muszę, bo to i tak później ten właściwy zabierak, zamek, otwory to się robi luźniej. Po prostu z milimetr większe, czy pół milimetra, a zamek się robi bardzo precyzyjnie. No i tutaj jest drugie wybranie, tu pod drugie łożysko, a tu na końcu będzie koło pasowe. No i prześwit tego, tej rury to będzie prawie trzydzieści milimetrów, także spory prześwit. Będzie można, jak będzie coś, to i spory wałek, ale zobaczymy, czy ta, czy ta tokarka da radę. Dobra, to na razie.